Po obu bokach wyrostka kolczystego na każdym segmencie szyjnym od dołu do góry, czyli jestem mniej więcej w miejscu wyrostków poprzecznych i robię kompresję czy ślizg w zasadzie dobrzuszny, sprawdzając, jak dany kręg się rusza. Okay. Moje kłykcie mam, tak się nazywają to? Kłykcie? Czy tam jak tam się to zwie? Oparte mam o ziemię i w ten sposób sobie dźwigniuję. Raczej nie robię czegoś takiego, tylko jestem oparty. Szukam sobie kręgu wystającego, który zazwyczaj będzie kręgiem siódmym, szyjnym, albo szóstym, albo pierwszym piersiowym, różnie bywa.
Albo szóstym.
Najczęściej siódmym, przynajmniej tak mnie uczyli. Robię sobie co? Ślizg dobrzuszny, hop, idę sobie wyżej, hop i hop i sobie sprawdzam pi razy drzwi, nie liczę tego, po prostu mniej więcej, żebym wiedział precyzyjnie, gdzie jest jakaś większa sztywność.